19 kwietnia. Od tego dnia zbierał się materiał na ten film. Zanim napiszecie, że już każdy omówił reportowanie czatu i że wyolbrzymiam, bo nikt nie dostał bana, to po pierwsze zamknijcie się, bo to wypicie, że nikt nie dostał bana, a po drugie dzisiaj nie o tym. Naszą podróż zaczniemy sobie od właśnie 19 kwietnia. Dzień jak co dzień, Raceworks wrzuca sobie film o tytule 19% of you were wrong about Mojang. Tytuł przykuł moją uwagę i obejrzałem ten film. Okazuje się, że film opublikowany kilka dni wcześniej nie był tylko żartem na Prima Aprilis, a rzeczywistą informacją, że Mojang usunęło film przedstawiający farmę AFK oraz wymusiło usunięcie plików różnych światów z hostingu. Aby zapoznać się ze wszystkimi szczegółami tej sytuacji, gorąco zachęcam do obejrzenia filmu Race'a, jako że tutaj poruszymy tylko główne elementy. Link jest w opisie. Pierwszy świat został zdjęty poprzez DMCA wydane przez firmę UpDetex w imieniu Mojang AB. Ważnym faktem jest to, że takie takedowny zgłasza się, gdy występuje naruszenie praw autorskich podmiotu poszkodowanego, co w kontekście łowiarki AFK jest po prostu żałośnie niedorzeczne. Firma, która wydała zgłoszenie, jest legitna i rzeczywiście w tamtym momencie współpracowała z Mojang. Gdy Race spróbował skontaktować się z kimś z Mojang, oni go tak właściwie zlali i tyle. Dopiero po pytaniu w związku z drugim DMCA raczyli mu wysłać link do stworzenia ticketu na stronie supportu. Tam rzecz jasna dostał prawdziwą ludzką pomoc od prawdziwego człowieka, którego prawdziwe ludzkie imię to Bob. Potem słoń wpierdolił się na pełnej do pokoju, czyli kanał Race'a dostał strajka za film z farmą ryb. W związku z, powołując się na zasady YouTube i Google, narzędziami, które pozwalają na omijanie protokołów licencyjnych dla programów oraz nielegalnym pozyskiwaniem danych użytkowników. A kurwa, no nie. Po około 3 miesiącach prób skontaktowania się z Mojang, Race'owi w końcu się udało. Udało się wtedy ustalić, że wszystkie te DMCA i strajki były in fact zgodne z wolą Mojang. Ta historia jednak ma dobre zakończenie, bo dzisiaj film znowu jest dostępny i można go obejrzeć. W związku z następującą sytuacją chciałbym poczynić najpierw pewien disclaimer. Przypadek porusza temat zastraszania oraz prześladowania przez internet. Jeśli jako widz chciałbyś pominąć ten temat, przejdź do następnego rozdziału. W żadnym stopniu również nie popieram zachowań osób poszkodowanych w tej sytuacji, a przedstawiam jedynie dostępne informacje. 21 kwietnia FitMC opublikował film Minecraft od teraz banuje grieferów. Cała sytuacja nie była jakoś specjalnie dziwna, jako że system zgłaszania czatu od jakiegoś czasu już istniał, a osoby odpowiedzialne za zniszczenia czyniły to z taką pasją, że można to nazwać prześladowaniem, ale niestety nie jest to takie proste. Zacznijmy od tego, że wszystko wskazuje na to, że bany zostały nadane wyłącznie na podstawie urywków filmów na YouTube, co jak dobrze wiemy może zostać sfingowane nawet przez koks_maciusia.pl_123. Wystarczy konto tak zwane non-premium i tekstur pack ze skinem.
Znowu dla wszystkich szczegółów odsyłam do filmu, z którego pochodzą te informacje. Cała sytuacja zaczyna się 14 kwietnia, gdy to wielu członków grupy grieferów o nazwie The Fifth Column dowiedziało się, że ich konta zostały zbanowane na 4166 dni. Ban wiązał się z zablokowaniem dostępu do zakładek Realms oraz Multiplayer na wersji Java i Bedrock dla Windows oraz Android i iOS i z zupełnym zablokowaniem możliwości gry na wersji Bedrock dla Nintendo Switch. Nie mam pewności co do edycji konsolowych, więc ich tutaj nie wspominam. Wszystko fajnie, pewna grupa, której pozytywny wpływ na społeczność gry był co najmniej wątpliwy, więc gdzie problem? Otóż okazuje się, że kary najprawdopodobniej nie pochodziły ze zgłaszanych wiadomości, a były właśnie nadawane na podstawie filmów na YouTube, co zaskutkowało zbanowaniem dwóch osób, które w momencie otrzymania kary i prawie rok przed nią nie były już związane z The Fifth Column. No ale co z tego, skoro i tak łamali zasady gry? No to, że w momencie publikacji filmów i TMC nasza świadomość o systemie zgłaszania i związanych z nim regulacjach była krótsza niż rok, mianowicie miała około 9 miesięcy. Chciałem w tym momencie tylko zauważyć, że Mojang jako firma zlokalizowana w Szwecji podlega prawu szwedzkiemu, a zatem i europejskiemu, które jasno wyraża, że prawo nie działa wstecz. Więc gdyby ta sytuacja została wystarczająco rozdmuchana, Mojang mogłoby mieć kłopoty prawne. Niestety tak się nie stało. Gdy poszkodowani użytkownicy spróbowali się odwołać, informacja zwrotna wspominała, że powód kary jest zupełnie inny niż to, co widać w grze. Więc które to w końcu? W dodatku w tamtym momencie używanie hacked clientów, co było podane jako powód odrzucenia odwołania, nie było wbrew euli. Więc co, mogą sobie zbanować konta za co chcą? Tak, a co? Jeszcze śmieszniejsze jest to, że gdy konta spróbowały użyć trybu wieloosobowego na wersjach nowszych od 1.19.1, to wiadomości powód bana były znowu jeszcze inne! Cała sytuacja składała się z dwóch fal banów. Dalej na naszej zabawnej liście jest próba odbierania graczom ich kont przez Mojang. 8 maja 2023 roku na minecraft.net pojawił się artykuł o jakże wdzięcznym tytule Ostatnia szansa na zmigrowanie kont Mojang, który informuje nas, że wraz z 19 września 2023 o godzinie 17 centralnoeuropejskiej strefy czasowej konta Legacy oraz konta Mojang zostaną bezpowrotnie usunięte.
Ale przecież Mojang robi to, żeby upewnić się, że każdy cieszy się rozgrywką z dodatkowymi zabezpieczeniami konta.
Ależ to dobroduszne! A w artykule FAQ opublikowanym razem z informacją o nadchodzącej migracji, który możemy odwiedzić przez stronę Wayback Machine, dowiemy się, że niezmigrowanie konta zaskutkuje niemożnością gry na nim, nie jego utraceniem. Ba! Nawet w aktualnym FAQ na stronie supportu nadal widnieje taka informacja. Od początku byliśmy poinformowani, że z czasem niezmigrowane konta utracą możliwość zalogowania, ale nigdy wcześniej nie poinformowano nas, że ich dane zostaną usunięte. Jest to po prostu próba odebrania kont użytkownikom, którzy zapłacili 100 zł lub równowartość w innej walucie za licencję i którzy od czasu zapowiedzi migracji nie grali w Minecrafta, co jest po prostu obrzydliwe i powinno już dać Wystarczającą perspektywę, jak złą firmą jest Mojang. Co gorsza, jako że w cudzysłowie kupując Minecrafta kupujemy tylko licencję, jest to działanie zgodne z prawem. Niestety dopiero zaczynamy drugą połowę listy, bowiem dalej mamy faworyzację partnerów Marketplace nad właścicielami serwerów. W okolicach 14 maja zespół prowadzący serwer Grand Theft Minecraft dostał pewien mrożący krew w żyłach e-mail. Mianowicie było to nawołanie do usunięcia przedmiotów broni palnej z serwera, który jest minecraftowym GTA. A jeśli tego nie zrobią, w ciągu 7 dni od otrzymania e-maila, to Mojang zajmie się tym inaczej. Niestety nie jestem w stanie wypowiedzieć się o zgodności z prawem takiego precedensu, gdyż nie znalazłem żadnych informacji na ten temat. Cała sytuacja miała być związana z jakąś nową dyrektywą. Jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że 10 lat najwyraźniej nikomu nie przeszkadzało istnienie tego serwera i dopiero teraz się obudzili, że dziecki nie mogą się bawić bronią w klockach i muszą iść po to do Fortnite'a albo pobawić się Lego. Aczkolwiek dopiero co pozbyliśmy się Dumbo z pokoju, to już niczym jebany buldożer wbija nam się Gigantamax Koperacza. Na Marketplace oraz partnerskich serwerach Mojang pozwala na odwołania do i dodawanie broni palnej. Czy można to już nazwać przekupstwem, łapówkarstwem? Wie ktoś? Bo na pewno jest to faworyzacja. Na odwołanie od tej absurdalnej decyzji właściciele otrzymali jedynie informację, że Mojangowi smutno, że im jest smutno, a jak jakiś inny serwer będzie miał bronię, to też go ujebią. Następnie zespół zapytał, czy upodobnienie broni do atrap airsoftowych będzie wystarczającym działaniem, na co otrzymali odpowiedź, że nie i macie zmienić Glocka na magiczną klamkę na metal. Bliźniaczy przypadek spotkał właściciela kanału The Mr. Epic i jego serwer, z tym, że tutaj chodziło o nazywanie transakcji dotacjami. Jednak znowu chodziło o tą nową dyrektywę. A czym tak właściwie ona jest? Dotarliśmy do póki co ostatniego punktu na tej liście. Katalizatora, który sprawił, że w końcu postanowiłem zabrać się za ten film. Zmiana euli Minecrafta. Zacznijmy od tego, że zmiana ta została wprowadzona zupełnie po cichu, tak żeby jak najmniej osób się o niej dowiedziało i do dnia, w którym piszę ten skrypt, a potem nagrywam głos, czyli 7, 8 i 9 sierpnia, nadal w mediach społecznościowych nie pojawiła się chociażby wzmianka o nowej euli. Ale spokojnie, będzie tylko gorzej. Mojang od teraz zastrzega sobie prawo, że kolejne zmiany w przyszłości wcale nie muszą być zawiadamiane społeczności i to my mamy śledzić, co się zmieniło. Mamy każdego dnia analizować słowo po słowie cały plik, bo oczywiście daty ostatniej aktualizacji też nie podają. Zabawne jest z kolei to, że teraz jeśli w Stanach Zjednoczonych ktoś by pozwał Mojang za takie postanowienie, to miałby realną szansę wygrać, gdyż w przeszłości amerykański sąd w ramach sprawy Douglas vs. US District Court Orzekł, że jest to praktyka niezgodna z prawem i technicznie dopóki Mojang oficjalnie nie zawiadomi o zmianie, to Hamburgerian obowiązuje stara eula. I w Niemczech jest podobnie, tylko że tam po prostu jest to zawarta informacja w prawie. Ale dlaczego to w ogóle miałoby móc się wydarzyć, skoro Mojang jest szwedzką firmą? A bo właśnie w poprzedniej euli zawarte było, że sprawy sądowe na terenie Stanów rozstrzygane będą w sądzie hrabstwa King. Druga zabawna rzecz to to, że zarówno w poprzedniej, jak nawet i w tej euli Mojang na końcu napisało, że każda zmiana będzie podawana do wiadomości przed jej wprowadzeniem, za co i w Europie już by byli ujebani. Cytując z moim tłumaczeniem, od czasu do czasu możemy wprowadzać zmiany w tym EULA. W takim wypadku powiadomimy ciebie, zanim wejdzie to w życie, przez wydanie powiadomienia na naszej stronie lub w inny sensowny sposób. Ktoś powie, no ale jest artykuł na Minecraft.net. No właśnie nie. Posta o tym na Minecraft.net nie ma. Kolejną sprawą, przez którą chyba w ogóle całość ochrzczono hasłem Mojang Going 1984, cytując oficjalne tłumaczenie, wszystkie pozwolenia i zgody są udzielone przez nas według naszego uznania i mogą zostać wycofane w dowolnym momencie, jeśli uznamy, że jest to właściwe lub nie podoba nam się, co robi użytkownik. Czyli mimo tego, że wedle nowych zasad nadal jesteś autorem moda, mapki adventure, tekstur paka, animacji minecraftowej, to Mojang cię dojedzie, jeśli użyjesz C4 zamiast pierdolonego TNT. Ale spokojnie, spokojnie. Możesz napisać do Mojang i sypnąć im pieniążkiem, to wtedy ci pozwolą. Ja tego nie zmyślam, to serio jest tutaj napisane. Dalej mamy chyba jedyną pozytywną zmianę związaną z nową eulą, czyli to, że nie możemy próbować zwieść ludzi, że nasze twory są w jakikolwiek sposób oficjalne. A nie, czekaj. To już było wcześniej. Uff. No tak, nawet próbując znaleźć coś dobrego nie da się. Ale spokojnie, dopiero się rozkręcamy, drodzy widzowie, bowiem właściwie dodano do niego coś nowego. Już przemilczmy to, że zupełnie zakazano używania asetów Minecrafta do hazardu, filmów dla dorosłych, terroryzmu i kontentu NSFW. A nie, chwila. Chyba coś pominąłem? A, no tak. Nie można używać asetów Minecrafta w związku z przemocą. W tej samej grze, w której możesz dokonać masowego humanoidów z nosem na pół metra. Ponadto teraz na wszelkie sposoby masz informować ludzi, że content lub przedmiot jest twojego autorstwa i nie jest oficjalnym produktem Mojang, gdzie wcześniej wymagane to było tylko na sprzedawanych bootlegach, a wszystko pozostałe miało być po prostu klaryfikowane. Więc chuj z tym, że Mojang wpierdala się z buciorami na każdy serwer, Realms, a nawet zasrany świat LAN. Nie, to nadal nie jest oficjalne i mimo to nadal ty w pełni za to odpowiadasz. Przejdźmy teraz do kolejnej z najgłośniejszych zmian.
Nazewnictwo. Teraz użyć słowa Minecraft w nazwie możemy tylko jeśli jest to niezbędne do określenia natury towaru lub słowo Minecraft nie jest dominującą częścią pełnej nazwy, a tagów związanych bezpośrednio z Minecraftem nie można używać jako słów kluczowych dla produktów, które są podróbkami, oraz nie możemy używać logo związanych z marką lub ich części. Na samym początku wyjaśnijmy sobie jedną rzecz. Nie jest to coś nowego. Było to już zawarte w poprzedniej euli. Jedyna zmiana, jaka zaszła, której tylko i wyłącznie możemy się domyślić, to że Srojang podchodzi teraz bardziej restrykcyjnie do tematu niż wcześniej. Wiem, że jest to wszystko dość zawiłe, a i przykłady podane przez Mojang nie pomagają za bardzo, więc wyobraźcie sobie taką sytuację. Mamy film nazwany Minecraft 1.20 myślnik co nowego. Film o takim tytule ryzykuje bycie odstrzelonym, gdzie wcześniej był bezpieczny. Natomiast film o tytule Co nowego w Minecraft 1.20 jest już bezpieczny i w nowej euli. Podobnie seria o nazwie Minecraft Survival ryzykuje bycie odstrzeloną, ale Minecraft on Survival Mode już nie. Finalnie aplikacja Minecraft myślnik All You Need to Know była skazana na egzekucję i za czasów jednej i drugiej euli. Ciężko jest to wyjaśnić jednym słowem, ale mam nadzieję, że te przykłady co nieco rozjaśniły sytuację. Przyszła pora na kolejne gigantyczne L, a konkretnie od teraz to, że Maciuś Kowalski narysował sobie rysunek Minecrafta na lekcji plastyki i pani nauczycielka wywiesiła go w gablotce klasowej, jest od teraz uznawane za komercyjny użytek marki i musi spełniać wszystkie zasady postawione przez tych <clears throat> to znaczy mających na uwadze dobro społeczności gry ludzi. Tak samo za komercyjne bez wyjątku od teraz uważane są blogi, wszystkie serwery, nawet te, na którym Maciuś prywatnie gra z dwoma kolegami na Aternosie, fora społeczności takie jak już nieoficjalny Reddit, fankluby, grupy wiadomościowe, cokolwiek to znaczy, eventy oraz spotkania. Ponadto każdemu z tych punktów przypisano różne unikalne dla nich zasady, tak żeby nie było nam zbyt łatwo przypadkiem. Temat stron internetowych oraz promowania pominiemy, bowiem są to dokładnie te same zasady co wcześniej, co nie zmienia faktu, że wiele z nich ssie. Osobno natomiast przyjrzymy się zasadom tworzenia filmów, iż mimo że spora część znowu się pokrywa, to jest tutaj sporo nowości i <laughs> oh boy, <laughs> to będzie jazda. Oprócz poprzednich zasad takich jak zabranianie stawiania treści za paywallem trwającym ponad 24 godziny, swoją drogą teraz nie mogą być w ogóle za paywallem, film nie może powstać tylko i wyłącznie w celu promocji produktu niezwiązanego z Minecraftem, to od teraz reklamy nie mogą wykorzystywać asetów z gry do przedstawienia, nie można pobierać opłat za wyświetlanie czegokolwiek minecraftowego na ekranie kinowym, a także reklamy muszą być takie, żeby Maciuś nie miał w nocy koszmarów przez nie. Dalej mamy kilka zupełnie nowych regulacji dotyczących eventów. Te odbywające się tylko w grze i transmitowane na żywo muszą być darmowe lub dostępne dla każdego w jakikolwiek sposób. No to teraz znowu się pośmiejemy, kochani, gdyż eventy fizyczne nie mogą przekraczać magicznej liczby 150 osób, bo według Mojang to z automatu właśnie wtedy Elon Musk chce wam wjebać baner Tesli na pół sali.
A ponadto <laughs> zabrania się przyjmowania ofert sponsorowania, <laughs> jeśli kierują wami pobudki finansowe. Co to kurwa w ogóle znaczy? To jest jakiś inny powód? Dalej znowu mamy to, że event musi opierać się o jednorożce, bo dzieci mają móc to oglądać. No i zasady, które w każdym przypadku dotyczą takich wydarzeń. Ale, ale, ale! Znowu, jeśli sypniecie szeklem, to Papa Mojang zrobi emotki trzech małpek naraz. Kolejnym nowym paragrafem są zasady związane z muzyką i audio, jednak są dość standardowe i nie zawierają nic nadzwyczajnego, dlatego pora na deserek w postaci zmian odnośnie serwerów i hostingów. Już wiemy, że od teraz każdy serwer bez wyjątku zarabia miliardy fałdolców według Mojang, jednak to nie wszystko. Zacznijmy od tego, że zgodnie z poprzednią eulą serwer mógł być za paywallem, jeśli dla każdego gracza koszt był taki sam, a serwer umożliwiał grę tylko posiadaczom tak u nas zwanego Minecrafta Premium, gdzie teraz to drugie dotyczy każdego serwera. Aczkolwiek nie jest to jedyna zmiana odnośnie płatnych serwerów. Mojang jak to typowe korpo nie powiedziało nam wszystkiego i reszty mamy się domyślić. Otóż zabrania się również ograniczać dostępu do serwera poprzez zewnętrzne czynniki. Najpewniej wielu z was pomyśli najpierw, że to zabrania po prostu NFT. No tak, ale i wszelkiego rodzaju subskrypcji pozwalających na grę na serwerze z innymi, czyli papa serwery dla wspierających na YouTube, papa serwery dla subów na Twitchu, a jeszcze w związku z tym, że każdy serwer jest teraz komercyjny, to musi być odpowiedni dla dziecków, nie może przemycać wirusów i tak dalej. Oraz, co nadmienimy sobie osobno, musi dbać o bezpieczeństwo informacji gracza. Dlaczego osobno? A bo brzmi to tak trochę, jakby Mojang rozkazywało od teraz każdemu serwerowi używać podpisywania czatu, które wprowadzono w związku z reportowaniem. Bo jeśli, drogi widzu, nie grasz na serwerach i nie wiesz o tym, bardzo niewiele z nich zostawiło podpisywanie włączone. Ciekawą zmianą jest usunięcie regulującej definicji kompetytywności trybu w niektórych przypadkach. Teraz nawet parkura nie możecie zrobić pay to win. Pozostałe zasady jak dotacje, pelerynki, reklamy i wirtualna waluta w zasadzie nie uległy żadnej zmianie. Co ciekawe, w zakładce z modyfikacjami nie zabronili alterowania protokołów sieciowych, więc uff, No Chat Reporting Mod nadal jest zgodny z EULą. Tak jakby kogokolwiek to obchodziło, jeśli z niego i tak korzysta. Jedyną zmianą w związku z modami natomiast jest zabronienie NFT i znowu sprawdzanie, czy gracz posiada jakąś subskrypcję i tak dalej. Ale tutaj znów od teraz nie tylko mody za paywallem łamią zasady, tylko także płatne unlocki w nich zawarte, takie jak na przykład w modyfikacji Essential autorstwa Spark Universe. Następnie dowiemy się, jak Mojang uwaliło autora serii książek Friggle Fluffy. W sumie to w ogóle. Eula względem książek i publikacji w praktyce nie uległa zmianie. Dlatego teraz przejdziemy do wytworów i rzemiosła. Czyli po ludzku bootlegowych pluszaków, koszulek, plecaków i tak dalej. No co tutaj dużo rozwodzić się, też nic nie zmienili w sumie. Limit 5000 dolarów przychodu netto rocznie czy 20 produktów z jednym wzorem znajdował się już w poprzedniej euli. Ale wiecie co? <laughs> Dopiero skończyliśmy sekcję poza grą. <laughs> Jeszcze sekcja w grze.
<laughs> Dobra, spróbujmy to przespeedrunować może, co? Ani mi się tego nie chce już pisać, a potem pewnie nagrywać, ani wam słuchać. Jak zbudujesz odjechaną willę w grze, ten twór jest twoją własnością, ale wszystko, co ma styl Minecrafta, włącznie z teksturą, już nie. Więc jebać cię, jeśli umiesz tworzyć pasujące do stylu Minecrafta teksturki. Masz grać w taki sposób, jaki podoba się Mojangowi. Twoja nieograniczona niczym piaskownica? No chyba taka jak na załączonym obrazku. A tymi zasadami jest to, że każdy w grze jest mile widziany, różnorodność to siła i nie możesz nikomu dokuczać, Realmsa sobie pominiemy, bo i tak nikt z tego u nas nie korzysta, no i tym sposobem dotarliśmy do końca. Więc jak widzicie, mamy dopiero sierpień, a już było tyle różnych akcji. Mojang, które na pierwszy rzut oka wydawało się być firmą odpowiedzialną za spory okres dzieciństwa ogromnej grupy z nas, jest po prostu zepsute, złe i obrzydliwe. Oszukiwanie społeczności, przepychanie niekorzystnych zmian po cichaczu, czy wyśmiewanie się z reakcji społeczności na kontrowersyjne zmiany to dopiero wierzchołek góry lodowej, którego dołu zapewne nigdy nawet nie ujrzymy. Osobiście próbowałem trzymać się tej gry i jej community jak tylko mogłem. Mimo wielu długich burnoutów zawsze wracałem z nadzieją, że będzie lepiej, jednak od dawna tak już nie było. Dlatego wraz z tym filmem kończę swoją przygodę z tą grą i opuszczam tą część community, w którą się angażowałem. Wszelkie moje opublikowane projekty nie otrzymają dedykowanych aktualizacji pod nowe wersje począwszy od 1.20.2, dopóki Mojang nie zmieni swojego postępowania. Nadchodząca aktualizacja do Pillage the Village również pojawi się w mocno okrojonym wydaniu. Mimo tego planu, jednak aktualnie w miarę możliwości zamierzam się na jakiś czas zdystansować od tej gry, więc nie podam do wiadomości, kiedy mogłaby się ujawnić. Jednak po jej ewentualnym wydaniu i zakończeniu jednego projektu, nad którym aktualnie pracuję ze znajomymi, zupełnie porzucam Minecrafta. Mam nadzieję, że ten film pomógł wam uformować własną opinię o tej firmie i proszę was o niezwracanie się z groźbami ani pogróżkami do jakiegokolwiek z deweloperów lub pracowników Mojang, gdyż równie dobrze także mogą być temu wszystkiemu przeciwni, ale z wiadomych względów nie mogą tego okazać. A nawet jeśli jawnie obnażają swoje podejście do sytuacji, proszę was, po prostu nie marnujcie swojego czasu na takich klaunów. Bajo.